Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnych harcerskich opowieściach. To jest dokładnie ten moment, kiedy wczoraj wieczorem kładłam się do łóżka z myśląc, a wstanę rano, będę miała taki super humor i nagram filmik. Ale nie, moje pomysły pokrzyżowały plan, tak. Moje plany zostały pokrzyżowane tym, że o 7:30 sąsiad wyjął kosiarkę rano i zaczął nią
Na.
pod moim oknem, więc nie, więc w rezultacie się nie wyspałam. To jest trochę tak jak masz w końcu noc bez wart, a zgrupowanie postanawia zrobić ci nocne manewry. Dzisiaj postanowiłam wam trochę opowiedzieć o tradycjach i zwyczajach harcerskich. Dlaczego akurat o tym? Od razu uprzedzam, że na pewno nie zaznaczę wszystkich zwyczajów i tradycji, ponieważ niektóre są w jednym szczepie kontynuowane, a w drugim szczepie nie. Więc jak możecie się domyślić, będę mówiła głównie o tych, które są u mnie w drużynie, albo o tych, przez które się przewinęłam, będąc na obozie z różnymi środowiskami. Zapomniałam o tym, jak się nazywał jeden ze zwyczajów i w chwili czekania na informację od reszty mojej kadry, jak się to nazywało. Brawa dla mnie, brawa dla mnie. To opowiem wam o tradycji podchodów. Jest to chyba najbardziej taka rozpowszechniana tradycja, ponieważ gdzie nie pojechałam na obóz, to zawsze tam jakiś taki obrządek podchodów innej drużyny się pojawiał. Podchody polegają na tym, że drużynowa jednej drużyny albo drużynowy umawia się z drużynową lub drużynowym drugiej drużyny, że tej nocy dana liczba osób będzie próbowała podejść do ich podobóz w nocy. Podejść, czyli zakraść się tak, żeby nikt nie zauważył tego, że dane osoby weszły do podobozu oraz zabrać pewne fanty. I tymi fantami często jest beret, kapelusz, rogatywka, furażerka, w zależności od nakrycia głowy, getry i wywijki, albo same getry, same wywijki, chusta, pas munduru, mundurowy oraz menażka, albo elementy menażki, niekoniecznie cała. I po co my to robimy? Robimy to po to, że jak zabierzemy już te fanty, to później oczywiście chcemy je odzyskać, zwłaszcza jeżeli to jest element munduru, ponieważ nie da się pójść niedomundurowanym na apel na przykład rano. Jak zastępowej czy zastępowemu zniknęła chusta, no to <laughs> A jak harcerze wiedzą i harcerki, najważniejszą walutą na obozie jest podwieczorek. I niektóre rzeczy autentycznie liczy się w podwieczorkach. I na przykład zdarzają się takie sytuacje, że przychodzi harcerka do podobozu, kiedy leje deszcz i jest takie...
O, druhu, wykopie mi druh okop dookoła namiotu, bo mi zalewa.
A harcerz na to odpowiada.
To by było za jakieś 3 podwieczorki.
Więc tak, można powiedzieć, że to jest taka już faktyczna waluta obozowa.
Oczywiście padną pytania, po co to komu? Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
I tak, to się robi dla fanu. To jest strasznie fajna sprawa. Ja i moi znajomi kiedyś podeszliśmy taką męską drużynę i za kadrówką nieuważna kadra zostawiła rower. I jak możecie się domyślić, rower oczywiście zniknął. A żeby nie było tak, że odzyskamy rower za jeden podwieczorek, bo nas tam 6 osób podchodziło, to żeśmy rozkręcili ten rower. I w moim namiocie leżała kierownica, w namiocie mojej przyjaciółki leżało koło, u chłopaków leżała rama, u innych leżały pedały, a u jeszcze innych drugie koło. Więc było bardzo kolorowo, zwłaszcza jak właściciel roweru biegał od podobozu do podobozu, zbierając te części, mocno poirytowany. Było super. I u mnie w szczepie istnieje również przysłowiowe do jeziora w chwili, kiedy ktoś obchodzi urodziny. I wygląda to tak, że jak ktoś obchodzi urodziny, to zazwyczaj się do tego nie przyznaje za Chiny ludowe. Ponieważ wygląda to tak, że idziesz sobie na obiad, wszystko jest okej, siadasz w ławce i nagle wszyscy wstają 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam, hej! No i no masz problem. To już jest oznaka, że musisz zdjąć buty. Ponieważ przychodzi później 10 typa, takich napakowanych dzików, no po prostu chłopcy przychodzą <laughs> i zaczynają cię podrzucać tyle razy, ile lat kończysz. A ostatni rzut to jest wrzut do jeziora. W ramach przypieczętowania tego, że właśnie dzisiejszego dnia kończysz 13, 14, 20 lat. Więc cieszę się, że jestem z kwietnia. Bardzo. Tak więc dostałam odpowiedź od mojej drużynowej i oczywiście chodziło mi o połowinki. Połowinki to nie jest zwyczaj z mojego szczepu, to jest zwyczaj ze szczepu koszalińskiego. Bardzo serdecznie pozdrawiam ogrody i zieloną. Jeżeli ktoś to ogląda, to wiedzcie, że połowinki to była zarąbista sprawa i może uda nam się to wprowadzić do naszego szczepu. I na czym polegały połowinki? W dniu odwiedzin, jak już wszyscy rodzice pojadą, przechodziła warta kuchenna z takim wielkim koszem tutaj i mówiła: słodycze, zbieram słodycze z odwiedzin. I wrzucało się tam troszkę słodyczy, a później, koło 20, wszyscy zbierali się na placu przy zgrupowaniu i zebrawszy się tam, wszyscy tańczyli najpierw poloneza, dwa razy, chyba dwa, a później kilkakrotnie powtarzaliśmy Belgijkę. I to było strasznie fajne. I później oczywiście zamieniało się to w posiadówę w kręgu oraz w śpiewanie wszystkich możliwych piosenek ever. I zamysł zbierania tych słodyczy był taki, że na stołówce te słodycze tam leżały. Ale było tak fajnie, że wszyscy o nich zapomnieli. Więc wyobraźcie sobie, jakie to musiało być fajne, że harcerz zapomniał o jedzeniu.
Z dziwnych zwyczajów, albo nie dziwnych, w sumie nie wiem, jedną z takich kultur jest jeszcze kultura wchodzenia do cudzego podobozu. I jest coś takiego, że jak się wchodzi do cudzego podobozu, to po pierwsze szeregowego, szeregowej oraz zastępowego, zastępowej zazwyczaj się po prostu nie wpuszcza, tylko warta zatrzymuje i mówi: halo stary, kogo ci potrzeba? No i ta osoba na przykład mówi, że chce do brata czy do siostry, która jest z innej drużyny. No i dana osoba po prostu jakby, no wartownik albo się drze <laughs> przez cały podobóz do tej osoby, że ma przyjść, albo po prostu każe poczekać na chwilę przy bramie i idzie po tą osobę. Kiedy jest się przybocznym czy drużynowym, warta ma obowiązek zatrzymać taką osobę, spytać się, po co przyszła, a jak ta osoba odpowie, że na przykład no do kadry waszej przyszłam, to przepuszcza już tą starszyznę, a w chwili przechodzenia przez bramę ma za zadanie powiedzieć czuwaj. No i zasalutować, jeżeli ma nakrycie głowy. Trochę inaczej jest z kulturą wchodzenia do zgrupowania, ponieważ do zgrupowania, w którym znajduje się na przykład pielęgniarka, magazyn suchy, ogólnie magazyn jedzeniowy oraz kadra komendantów obozu, to tam nie wolno wchodzić każdemu i można tam swobodnie przejść dopiero jak się jest przybocznym, przyboczną albo drużynowym, drużynową. I właśnie jeżeli coś się stanie, to do pielęgniarki ma się obowiązek przyjść z właśnie kimś z tych dwóch funkcji. A, oczywiście kwatermistrz też, zapomniałam. Chyba że coś jest naprawdę drastycznego. Raz była taka sytuacja, że jeszcze jako zastępowa właśnie miałam tą sytuację, że harcerka wbiła sobie finkę w nogę, to ja już nie czekałam na przyboczną, po prostu przebiegłam z nią przez bramę z grupa. Oczywiście wartownik się na mnie darł później. Jeszcze w moim szczepie, przynajmniej na obozach szczepu do tej pory, na jakich byłam, to była taka kultura, że na pomosty nie wchodzi się bez funkcyjnego. Dlaczego? Ponieważ małe harcerki z mojej drużyny robiły różne głupie rzeczy i na przykład jedna myjąc głowę z pomostu, jak się tak schyliła, to schyliła się w taki sposób, że wpadła głową w dół do jeziora. Więc brawo. I oczywiście nic jej się nie stało, ale żeby takich wpadek, <laughs> dosłownie i w przenośni, było jak najmniej, to po prostu kogoś starszego na pomoście warto mieć i uważam, że to jest bardzo mądry pomysł, bo od tamtej pory jest jak najmniej wpadanych osób do jeziora. Tak więc z różnych zwyczajów wydaje mi się, że jest to na tyle. Jeżeli w waszych szczepach, drużynach czy zastępach nawet są jakieś zwyczaje, o których w tym filmiku nie powiedziałam, a o dziwo było chyba dosyć mało powiedziane, to oczywiście piszcie w komentarzach. Jestem w ciężkim szoku, ponieważ Powiem tak. Przed chwilą było ledwo 200 subskrypcji, a za chwilę już będzie 300. Więc wow! Mam nadzieję, że te filmiki Wam się podobają, że to moje gadanie jakoś Wam przypada do gustu. Jeżeli chcecie, żebym nakręciła filmik o czymś konkretnym, to też piszcie w komentarzach, bo ja bardzo chętnie to zrobię. I tak, dziękuję, że obejrzeliście ten filmik, zostawcie łapkę w górę. Łapek w dół nie proponuję, no ale jak się nie podobało, to trudno. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czuwajcie w uśmiechu, cześć! Jeszcze stwierdziłam, że pozwolę sobie szybko powiedzieć, jaka jest moja ulubiona piosenka harcerska. I jest nią Zostanie tyle gór. I wrzucę Wam tutaj fragmencik zaśpiewany przez małe dziewczynki z mojej drużyny.
Ile udźwignąłem na plecach, zostanie tyle drzew, ile narysowałam pióro. Zostanie tyle gór, ile udźwignąłem na plecach, zostanie tyle drzew, ile narysowało pióro.
I to by już było tak zupełnie na tyle.